Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was w dzisiejszym filmie na moim kanale. Dziś przychodzę ze zdrapeczką Viva la Kasa za dwadzieścia złotych i dziesięć Ekspres Losów, szybka kasa za dwa złote, czyli odcinek mamy za czterdzieści złotych. Trzymcie mocno kciuki, żebyśmy wygrali tutaj tego miliona, bo się śmiałam do Leszka, idź mi kup zdrapkę, żebym mogła wygrać milion. No i poszedł i kupił. Więc jeszcze idzie wygrać chyba tu ten milion, mam nadzieję, przynajmniej. A jak nie, to wyprowadźcie mnie z błędu, że tu nie ma już miliona. I co ty, dziewczyno, chcesz? Dobra, nasze liczby to trzydzieści jeden, czternaście, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia cztery. Tego szukamy na tej zdrapce. Czy jakieś symbole? Też jakieś symbole. Dobra. Będzie symbol, to będziemy się zagłabiać, o co chodzi. Mamy sześć, cztery, pięć, trzydzieści jeden, a mamy trzydzieści, szesnaście, trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, czterdzieści jeden, dziewiętnaście, piętnaście, dziesięć, dwadzieścia siedem, dwanaście, trzydzieści siedem, trzydzieści cztery, siedem, dziewięć, trzy, dwadzieścia trzy, dwa, ostatni rządek, jedenaście, siedemnaście, dwadzieścia osiem. Normalnie cud by musi, musiał się stać. trzydzieści osiem i trzydzieści dziewięć. No ale widzę, że tu patrzcie, ile tu milionów mogło być. Tyle mogło być milionów. Ale nie nam one były pisane. Nie nam. dwadzieścia złotych świst do pizdu poszło daleko. Dobra, teraz szybka kasa. Szybka jak błyskawica. I lecimy. Wisienki. Może tak, dobra, weźmy sobie po kolei. Tak, no. Wisienek nie ma. Gwiazda jest. Nie ma. Serducho i siódemka, czyli mamy dwa złote. No więc tutaj zaczynamy ładnie. Tu zaczynamy pięknie. Ale co będzie dalej? Mm, pieniążka nie ma. Wisienki. Dolar, gwiazdka, kości. Dwa złote, kochani.
Normalnie szok. Podkowa, kości, diament, gwiazda. Nie ma. I siódema, pusto. Czyli pierwszy pustaczek. Worek. Wiśnie. Kości nie ma, korony nie ma. I plik. Pusto. Kości. Pliku nie ma, karty. Diament, podkowa, pusto. I lecimy. Worek nie widzę. Diament nie widzę. Moneta, korona, karty. Pusto. Kości nie widzę. Korona, plik, świnka, worek. Pusto. Gwiazda, worek, diament, korona i siódemka. Pusto. Siódemeczka, bo widzę, że gwiazdy nie ma. Korona, serducho i plik. Pusto. Ostatni losik. Koniczyna, diament, podkowa, gwiazdki nie ma i korona. Pusto. Czyli na obecną chwilę mamy wygrane cztery złote z inwestycji. Tu czterdziestu.
O kur...
Tragedia. Chyba coś jeszcze sobie tutaj dzisiaj doplecimy do tego odcinka. Jeszcze sobie krzyżóweczkę jedną przelecimy, bo no, mam niedosyt. Naprawdę mam niedosyt. F. B. Nic nie widać. Te pisaki, co kupiliśmy teraz, to jest tragedia. N. X. Y. P. I. M. J. C.
H, T, W. Pierwsze słowo. A. M. K. Drugie słowo. Trz, a nie, bo nie mieliśmy D. <laughs> Jeszcze mówić trzecie słowo. Ojć, ojć, ojć. R nie było. Y nie było, L nie było. No to co? Dwa słowa. Dwa słowa nic nam nie dawają niestety, nie. Ach, czyli no dzisiaj mamy dużego minusa. Bo wygrana cztery złote. Poproszę Was o łapeczkę w górę na pocieszenie. Dziękuję Wam już, że zechcieliście obejrzeć ten odcinek. Jeśli Wam się podobał, to dajcie znać w komentarzu. Ja dziękuję Wam już za dziś. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach. Buziaczki, pa!